Proszę Państwa, pierwsza prezentacja ma 20 minut i zapraszamy prelegentów pierwszej prezentacji.
Dobrze, więc zaczniemy właśnie od prezentacji EduScience. Zapraszam pana profesora.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że mój czas nie będzie liczony, bo <laughs> prezentować ten projekt będą dwie inne osoby. Ja chciałem tylko Państwa bardzo serdecznie powitać. Reprezentuję rzeczywiście dwie instytucje. Jeden to jest Instytut Akademii Nauk, a z drugiej strony to jest to Centrum GeoPlanet, czyli konsorcjum czterech instytutów, dokładnie to jest Oceanologii, Nauk Geologicznych i Centrum Badań Kosmicznych. Krótko mówiąc, zajmujemy się na co dzień Ziemią z każdej perspektywy. Możecie Państwo zastanowić, co ja tutaj robię na tym spotkaniu. Prawdę mówiąc, ja też nie wiem do końca, ale może mi się uda na to odpowiedzieć. Kilka lat temu razem z Grzegorzem pomyśleliśmy, że warto zrobić coś wspólnie. Grzegorz zajmował się edukacją, ja się zajmowałem nauką. Pomyśleliśmy, zróbmy coś razem, bo pewnie warto. Szczególnie w tych czasach, kiedy mówimy, że budujemy społeczeństwo oparte na wiedzy, społeczeństwo informacyjne. Wydaje mi się, że to połączenie edukacji i nauki również z tymi elementami biznesu jest niezwykle istotne. Zresztą instytut, który reprezentuję, pracuje troszkę na pograniczu. Na co dzień uprawiamy naukę przez to tak zwane duże N, ale oprócz tego mamy oczywiście kontakty z biznesem, bo Ziemia to jest również poszukiwanie nowych złóż, to jest na przykład gospodarka wodna, więc tych elementów takich biznesowych czy gospodarczych jest bardzo dużo, ale myślę, że mamy też coś do przekazania młodzieży, dzieciom od najniższego pokolenia, bo prawdę mówiąc chcemy chować tą młodzież dla siebie. Ja nie będę przedłużał, bo Grzegorz mi liczy czas, więc bardzo poproszę, ponieważ ten projekt EduScience to jest projekt stworzony przez trzy instytucje, czyli właściwie cztery instytucje. Z polskich partnerów to jest wspomniany Instytut Geofizyki, który jest liderem projektu. Mamy też edukację Profuturo i w imieniu edukacji Profuturo będzie nam opowiadał o projekcie pan dyrektor Leszek Lotkowski. I mamy też firmę, która tu nie jest obecna, American Systems, odpowiedzialna za tą część elektroniczną czy internetową w projekcie. Również jest angielski partner, znany edukator Colin Rose, który reprezentuje firmę Accelerating Learning Systems, chyba tak się nazywa. I chciałem jeszcze przedstawić Agatę Goździk, panią doktor Agatę Goździk, która jest liderem projektu EduScience. Przybliży nam ten projekt, a jest też również naszym pracownikiem, a na marginesie powiem, że moją byłą doktorantką.
Bardzo serdecznie dziękuję.
<laughs> Dziękuję Państwu.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam ten zaszczyt, że prezentujemy jak pierwsi. Zaszczyt to jednocześnie wielkie wyzwanie w związku z tym, że jesteśmy pierwsi, bo wszyscy jeszcze będą słuchać uważnie. Potem może ta uwaga trochę spadać, bo już i godzina późna. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o...
Dobrze, działa. Jeśli chodzi o nasz projekt, takie podstawowe informacje, jest to projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki, działanie 3.3, czyli poprawa jakości kształcenia. Jest to jeden z największych projektów, który jest realizowany z instytucją pośredniczącą, którą jest Ministerstwo Edukacji Narodowej, także mamy się czym pochwalić. Budżet projektu to prawie 24 miliony, także również patrząc na skalę tą budżetową jest to projekt wyjątkowy, a ja postaram się Państwu przez te najbliższe kilka minut pokazać jeszcze kilka aspektów wyjątkowości tego projektu, bo nie sam budżet o tym stanowi. Krótko o tym, kim jest lider projektu, powiedział już pan dyrektor. To dzisiaj jest moja kolejna prezentacja o tym projekcie i kolejny raz dyrekcja zabiera mi moje pole do popisu, no <laughs> ale takie jest ich prawo. Jeśli chodzi o partnerów projektu, ja tutaj troszeczkę chciałabym szerzej o tym powiedzieć, dlatego że faktycznie to jest już ten element wyjątkowości, ze względu na to, że faktycznie udało nam się połączyć te trzy światy, to co mówił Grzegorz, że staramy się łączyć świat biznesu, świat nauki, świat edukacji. I w tym przypadku to rzeczywiście ma szansę zadziałać i jest to o tyle wyjątkowe, że takie projekty łączące biznes z edukacją pewnie już funkcjonują. Projektów, które realizowane są w oparciu o platformę e-learningową, czy różne innowacyjne metody, które są realizowane właśnie we współpracy z firmami komercyjnymi, jest całkiem sporo. Natomiast projektów, gdzie dodatkowo wchodzi partner naukowy, to myślę, że takich projektów nie ma dużo. To, co udało nam się również w tym projekcie osiągnąć, to to, że jakby partner naukowy daje potencjał kilku instytucji, czyli to nie jest tylko Instytut Geofizyki, ale tak naprawdę potencjał, który daje GeoPlanet. Ja od strony naukowej zapytam się Państwa, jaki jest obraz naukowca w naszym społeczeństwie? Jak Państwo myślą naukowiec, to co przychodzi Wam przede wszystkim do głowy? Smutny, okulary. Coś jeszcze? Mózgowiec. Trochę oderwany od rzeczywistości, tak? To są pierwsze hasła, które nam się kojarzą. Jak zapytałam moich znajomych, co im się kojarzy z hasłem naukowiec, to gdzieś tam się pojawił Einstein jako taka burza włosów i faktycznie taka osoba, z którą nie ma takiego rzeczywistego, realnego kontaktu. Gdzieś się pojawiło hasło szalony naukowiec, tak? Ale właśnie w tej warstwie takiej, że jest to osoba troszkę z głową w chmurach, to bardzo często się to przewijało. My tym projektem chcemy udowodnić, że z naukowcem da się też porozmawiać. Między innymi w naszym projekcie zaplanowaliśmy lekcje online dla uczniów, którzy mogą bezpośrednio naukowcowi zadać pytanie. Mogą się z nim połączyć i podpytać o rzeczy trudne albo o rzeczy całkiem błahe. Mogą też usłyszeć, tak jak rozmawialiśmy dzisiaj w ciągu dnia, że nauka jeszcze na to pytanie nie zna odpowiedzi i to jest właśnie wyzwanie dla was. Czyli chcemy połączyć ten świat edukacji ze światem nauki, przedstawić to, czym zajmujemy się na co dzień jako naukowcy w taki sposób, żeby trafiło to do tych młodych ludzi. Także to jest taki nasz ukryty cel tutaj, jeśli chodzi o Instytut Geofizyki, bo oczywiście nasi partnerzy, każdy ma swoje własne cele, ale ponieważ mam możliwość poopowiadać troszkę od strony Instytutu, to Państwu też prezentuję. Dlaczego projekt jest wyjątkowy? W projekcie będziemy pracować w 6 obserwatoriach geofizycznych. Będziemy pracować, co to znaczy? Dydaktycy, którzy tam będą pracować przy projekcie, będą tworzyli treści, które będą potem na tej platformie internetowej przedstawiane, ale również będą prowadzili lekcje online, będą prowadzili warsztaty, pokazy, będą przyjmowali wycieczki dydaktyczne, czyli będzie faktycznie możliwość przyjechania, zobaczenia, jak to działa lub ewentualnie obejrzenia doświadczeń, eksperymentów, które robią, sal pomiarowych, budynków badawczych, aparatury badawczej, jakby faktycznie namacalnie. Dodatkowo mamy obserwatoria właśnie w konsorcjum GeoPlanet. Wymienię już tak kilka. Obserwatorium astronomiczne. Myślę, że to jest coś fajnego. Laboratorium izotopowe, Laboratorium Instytutu Oceanologii i 2 statki. Planujemy również to, żeby uczniowie mogli na takim statku zanocować, tak? Poczuć się jak taki, powiedzmy, student Akademii Morskiej, który po prostu spędza tam jakiś czas, wejść do pomieszczenia nawigacyjnego, porozmawiać z kapitanem. Co więcej, mamy, i to już jest na pewno wyjątkowe w skali kraju, stacja polarna na Spitsbergenie. Stamtąd również planujemy lekcje online. Powiem tak, Spitsbergen to jest takie miejsce, że gdy się tam pojedzie, to ja nie znam osoby, która wróciła stamtąd i nie była w tym miejscu zakochana. Ja też tam byłam 4 lata temu i no to jest miejsce niezwykłe. Można zobaczyć las, który jest taki, bo takiej mniej więcej wielkości są brzozy polarne, tak? Wierzba polarna. Można zobaczyć misia polarnego, stąd nasz symbol, tak? To EduScience, które jest z misiem polarnym, to nieprzypadkowo jest tam miś polarny, bo właśnie takim sztandarem naszego projektu jest Spitsbergen. Co więcej, chcemy zabrać 3 najlepszych uczniów, którzy wygrają w Olimpiadzie EduScience, na taką przygodę kilkutygodniową na Spitsbergenie, gdzie będą mogli po prostu zobaczyć, jak naukowcy tam pracują. Na Spitsbergenie pracujemy Można powiedzieć jedną dobę, <laughs> jedną noc polarną i jeden dzień polarny, tak? Czyli cały rok toczą się tam badania. Oczywiście uczniowie pojadą tam w czasie dnia polarnego, ale naprawdę jest to niezwykłe przeżycie. I na takie podsumowanie EduScience w liczbach. 250 szkół w całej Polsce będzie uczestniczyć w projekcie na etapie wdrożeniowym. 41 miesięcy to czas realizacji projektu. Planujemy ponad 43 godzin lekcyjnych przeprowadzić, 43 tysiące godzin, tak jest. 32 pikniki i 12 festiwali naukowych, 3 partnerów, 4 instytucje naukowe, a wszystko to będzie się kręcić wokół trzech głównych przedmiotów: geografia, chemia, fizyka, no i oczywiście w młodszych klasach w szkole podstawowej również przyroda. Dodatkowo będą elementy biologiczne, elementy matematyczne. Mamy profesora od chaosu, od teorii chaosu, także myślę, że będzie się dużo działo. Jeśli chodzi o nasze cele, cele oczywiście mamy zapisane w projekcie, które brzmią bardzo poważnie. Ja tu przedstawię to, o czym ja myślę, gdy myślę o naszych celach. Przede wszystkim chcielibyśmy pokazać, że świat science, czyli te nauki przyrodnicze, to są nauki absolutnie fascynujące. Znaczy, to jest coś, co jest niesamowicie ciekawe, tylko musimy dać taką iskrę, pierwszą iskrę tym uczniom, żeby fizyka, czy geografia, czy chemia to nie były przedmioty z czymś trudnym, nudnym, z podręcznikiem, tylko żeby to było coś, co jest fascynujące, bo gdy ucznia zafascynujemy, to on dalej pójdzie tą ścieżką i będzie po prostu wciągnięty, będzie ciągnął to, poszukiwał. To taki element poszukiwawczy jest tutaj bardzo istotny. I jeszcze jeden <clears throat> cel projektu to przede wszystkim nauczenie uczniów umiejętności związanych z rozpoznawaniem i definiowaniem problemów badawczych. To, co w naszej szkole najczęściej ma miejsce, to uczenie faktów. Jak popatrzymy tutaj na to zdjęcie, to te fakty to jest tylko czubek góry lodowej, a góra lodowa to jest około 1/9 wystaje na zewnątrz. To wszystko, co jest pod spodem, jest szalenie istotne i to uczenie umiejętności analitycznego myślenia, rozwiązywania problemów, to jest to wszystko, co musimy dać naszym uczniom obecnie, bo świadomość tego, że za 20 lat, gdy oni będą kadrą zarządzającą, staną przed wyzwaniami, o których my nawet teraz nie mamy wyobrażenia. Także ja na tym kończę i poproszę pana Leszka o kontynuację.
Dziękuję bardzo, Agato.
Jak Państwo widzicie, wszelkie rzeczy, które robimy w życiu, należy robić w partnerstwie. Stąd też poprosiła mnie Agata o to, abym jako reprezentujący partner, tu się pan profesor śmieje ze mnie, a moja żona patrzy na mnie, tak? Co to z tym partnerstwem się dzieje. Jako partner, czyli jako człowiek tak naprawdę powołany do tego, aby kierować wspaniałymi szkołami, zespołem edukacyjnym Profuturo, parę słów powiedzieć na temat tego, dlaczego EduScience. I no, rzeczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że należy zmienić dotychczasową formułę uczenia się i przejść do tak naprawdę od ery przemysłowej do ery umiejętności, o których przed chwilą Agata powiedziała. Stąd też, <clears throat> jeśli Państwo dobrze pamiętacie, 2007-2008 rok wskazuje nam na to, że na uczelnie matematyczno-przyrodnicze wstępuje coraz mniejsza liczba studentów. To <clears throat> podam taki przykład, gdzie w naukach informatycznych, których kształci się cały świat, mamy tylko 5% udział naszych studentów, a kolejny rok po 2007-2008 akademicki zmalał o 20%. To też daje do myślenia, dlatego że musimy być konkurencyjni i rzeczywiście w tej gospodarce rynkowej odnajdywać się. Kolejny element to oczywiście element przeniesienia języka nauki, często niezrozumiałego, często siedzącego w głowie naukowców, na język szkolny. A przecież tak ciekawe i istotne elementy są w ciągu całego dnia realizowane. Ja mogę powiedzieć, że my mieliśmy w swoich szkołach przykład, kiedy to naukowcy za pośrednictwem naszych uczniów wywoływali trzęsienie ziemi. Te trzęsienie ziemi było wywoływane w ten sposób, że dzieciaki na 3-4 skakały do góry na sali gimnastycznej, wydawały przy tym oczywiście odpowiednie ruchy, a specyficzne urządzenia sprowadzone do naszej szkoły mierzyły pomiar tych ruchów. To ich bardzo ciekawiło. Mieliśmy takich przykładów wiele, to dało też nam do myślenia, że rzeczywiście ten świat należałoby nieco zmienić i upraktycznić. Jeśli dołożymy do tego jeszcze taki element wykorzystywania technologii IT w praktyce, no to zdaliśmy sobie sprawę z tego, że dzisiaj dzieci to jest tak zwane pokolenie kciuka. To znaczy one bardzo doskonale obsługują wszelkiego rodzaju komórki, iPody, iPhony, jeszcze wszystkie inne te rzeczy, które niedawno wydawałyby się rodem z kosmosu. No i przychodzą do szkoły, mają zderzenie czasami z zwykłą tablicą i z nauczycielem, no i Zastanawialiśmy się, czy rzeczywiście szkoła musi być muzeum, czy można inaczej. Stąd też ta wielka interaktywność i elementy, które mają zmienić i pomóc tym młodym ludziom w samym przyswajaniu wiedzy. Jak chcemy osiągnąć cel, o którym tutaj Agata już mówiła? Po pierwsze poprzez zmianę samych metod uczenia się, skutecznego uczenia się i temu ma posłużyć nasz partner Colin Ross, który rzeczywiście, mówiąc o inteligencjach wielorakich, wykorzystując wiedzę o mózgu człowieka, wskazuje drogę, którą powinniśmy podążać, aby świat edukacji i uczenia się był radosny i podążał za tym, za naszymi preferencjami. To jest ten element części naukowy. Drugi element to wykorzystanie potencjału Polskiej Akademii Nauk, o którym już tak wiele Państwu mówiliście. Kolejny element to współpraca z najlepszymi aktywnymi nauczycielami w Polsce. Trudno jest dokonywać czegokolwiek bez udziału tych, których miałoby to dotyczyć, bo istotą rzeczy jest to, aby nauczyciele poznali nie tylko metody uczenia się, ale wiedzieli o tym, w jaki sposób można to przeprowadzić. Wykorzystanie praktycznych umiejętności procesu uczenia się mamy u siebie na co dzień w szkołach i to jest ten element, który chcemy wdrożyć również w realizacji tego projektu. I temu ma służyć również czynnik zewnętrzny, czyli firma technologicznie zaawansowana, która utworzy taką platformę e-learningową jako produkt finalny naszego produktu. I tak rzeczywiście można już dzisiaj pewnie podczas dzisiejszych prelekcji będzie również o tym mówić, uczyć się na platformie e-learningowej, a efektem końcowym tego, co chcielibyśmy zrobić, miałyby być 4 innowacyjne elektroniczne programy science dla poszczególnych etapów edukacyjnych. To znaczy takie programy, w których jedno zjawisko będzie mogło być opisywane przez różnych nauczycieli, przez nauczyciela biologii, chemii, fizyki i też innych nauk matematyczno-przyrodniczych. W ten sposób będziemy również za pośrednictwem dydaktyków w obserwatoriach, które są, wypracowywali pewną bazę źródłową, gdzie będą eksperymenty naukowe, gdzie będzie można dokonywać tych transmisji online, gdzie będzie można wchodzić na wirtualną szkołę, a także gdzie będą powstawały z czasem takie portale stowarzyszeniowe, blogi naukowców, uczniów, nauczycieli wymieniających się swoimi doświadczeniami. I ten drugi element, do którego będziemy dążyli później, to będzie pewnie powstały portal internetowy, gdzie właśnie te wszystkie elementy będziemy mogli zaobserwować.
Kończąc te króciutkie moje wystąpienie, chciałbym Państwu powiedzieć, że marzy nam się to, aby uczniowie do szkoły przychodzili rzeczywiście z radością i aby ich kształcenie mogło odbywać się z wielką radością. Mam tutaj przygotowany króciutki film i może uda się na koniec pokazać ten film, a ja dwa, trzy słowa spróbuję o nim opowiedzieć. Otóż tak się stało, że my już w roku ubiegłym dokonaliśmy małej próby wspólnie z Instytutem Geofizyki Polskiej Akademii Nauk, z jednego w obserwatorium w Książu. Poprowadziliśmy lekcje online, to znaczy nasze dzieciaki były na Zielonej Szkole. Tam na Zielonej Szkole naukowcy wspólnie z naszymi nauczycielami prowadzili wykłady. Te wykłady były transmitowane. Mieliśmy szansę w czasie tej transmisji połączyć się w czasie rzeczywistym z naukowcami w Instytucie Geofizyki Polskiej Akademii Nauk w Warszawie i uczniowie zadawali im ciekawe pytania. Na nie wszystkie udawało się odpowiadać, co ciekawe, a tutaj Colin Ross powiada, że najlepszym elementem, kiedy dziecko wraca ze szkoły, jest taka refleksja, jakie dzisiaj zadałeś dobre pytanie. I rzeczywiście coś w tym jest. Ale zobaczcie Państwo, że w czasie czasów wydawałoby się wolnego, zielonej szkoły, dzieciaki z taką pasją mogą przyglądać się temu, co mieli okazję realizować przy obserwatorium sejsmologicznym właśnie w Książu na bazie tego, co zaobserwowali. I takich lekcji, takich zdarzeń myślę, że na zakończenie realizacji tego programu będzie więcej. Bardzo Państwu dziękuję.
Ja jeszcze tylko krótką informację, bo zapomnieliśmy powiedzieć, że na sali mamy jednego z twórców tego projektu, a jednocześnie szefa naszego Obserwatorium Badań Polarnych. Jeśli będziecie Państwo mieli okazję w przerwie porozmawiać o misiach, to jest okazja, pan profesor Piotr Głowacki.